Cześć, witajcie w dzisiejszym filmie. Na moim kanale znajdziecie w ramach nadrabiania zaległości film o moich ciążowych ulubieńcach i o moich kosmetycznych ulubieńcach, a dzisiaj tacy ulubieńcy w ogóle, tacy ani nie kosmetyczni, ani nie ciążowi, tylko po prostu ulubieńcy ostatnich miesięcy. Będzie tutaj dużo o jedzeniu, bo w sumie czas kwarantanny to był czas bardzo obfity w jedzenie i w różne nowości kulinarne. I pierwszym przepisem, którym chciałabym się z Wami podzielić, jest przepis na tartę rustykalną. Wiecie, że ja ogólnie w kuchni lubię, żeby było smacznie, ale też szybko. Nie lubię siedzieć długo w kuchni i lubię taką dość efektywną i szybką pracę. I ta tarta właśnie taka jest. My też jesteśmy szczęśliwymi posiadaczami Thermomixa, więc w ogóle wyrabianie wszelkiego rodzaju na przykład kruchych ciast w tej maszynie, no to jest naprawdę chwila, moment. I faktycznie po prostu ten przepis jest bardzo, bardzo szybki, nie potrzeba tutaj, wiecie, wykładania jakiejś blachy, bo tartę rustykalną po prostu się ciasto kruche rozwałkowuje na blacie, najlepiej od razu na papierze do pieczenia podsypanym mąką. Układa się owoce i potem tam zawija i przerzuca to wszystko na blachę i ciasto się piecze. Nasz przepis pochodzi z kwestii smaku. Ja troszeczkę go zmieniam w zależności od owoców, które wrzucam do środka, bo o ile wiśnie na przykład puszczają bardzo dużo soku i można faktycznie je wymieszać przed nałożeniem na tartę z tą skrobią ziemniaczaną, o tyle na przykład śliwki, wydaje mi się, że więcej sensu ma podsypanie jakby pod te owoce trochę tej mąki, a nie obtaczanie wszystkich tych owoców w mące ziemniaczanej. Bo wiecie, jakby one puszczają sok i potem pod wpływem ciepła robi się taki lekki kisielek, powiedzmy, tam na dole. I jest to naprawdę pyszne, zwłaszcza że w tym cieście kruchym w ogóle jest sporo migdałów, więc też to ciasto kruche ma taki właśnie swój wyjątkowy maślano-orzechowy smak i naprawdę, naprawdę, naprawdę polecam. To ciasto robiłam je, nie wiem, naprawdę już wiele, wiele razy. I za każdym razem wychodziło świetnie. Innym przepisem, który w sumie jest moim ulubieńcem, ale ja nie robiłam tego ani <laughs> razu, bo robił to ogólnie mój pan mąż, to są pancake'i. Pancake'i pochodzenia, przepis na nie pochodzi z kanału Kuchni Lidla, natomiast my ten przepis zmodyfikowaliśmy, bo wrzucamy do środka owoce, najchętniej wiśnie również. I naprawdę, w ogóle pancake'i dla mnie to nie jest coś, co jakoś szczególnie bardzo mi smakuje samo w sobie, ale właśnie z wiśniami i z syropem klonowym, no to po prostu jest to bajka. I po prostu my wrzucaliśmy te mrożone wiśnie albo świeże pokrojone do środka, po prostu do ciasta i smażyliśmy tak jak na przykład placki z jabłkami, no to tak tutaj były placki z wiśniami. Wiem też, że całkiem fajnie to wychodzi ze śliwkami, aczkolwiek naprawdę wiśnie to jest mój faworyt.
No i skoro już jesteśmy w temacie jedzenia, no to jest też restauracja, którą odwiedziliśmy dwukrotnie w ostatnim czasie. Jest to pizzeria Przyjemność Warszawska. To jest filia Przyjemności z Poznania. I jadłam tam pierwszy raz w życiu pizzę, na której był makaron z serem. I było to tak niebotycznie pyszne, że po prostu no, zakochałam się. To jest taka miejscówka, w której zjecie pizzę taką klasyczną włoską, można powiedzieć, jeżeli chodzi o ciasto, jeżeli chodzi o jakość składników. No naprawdę jest to taka włoska jakość, ale to, co na tej pizzy jest, no to jest taką właśnie często wariacją na temat tych pizz pochodzenia amerykańskiego. Więc jest to bardzo ciekawe połączenie i wydaje mi się, że warto się tam wybrać. Ja jestem fanką tych pizz bezmięsnych w tym miejscu. Jakoś one bardziej przypadły mi do gustu, ale to wiadomo, zależy co kto lubi, natomiast faktycznie mają tam też składniki bardzo wysokiej jakości i przez to też uważam, że jest to miejsce warte uwagi. Jeżeli chodzi o jedzenie, to jest jeszcze jedna rzecz, o której chciałabym Wam powiedzieć i jest to koktajl czekoladowy. No po prostu bardzo prosta i banalna, banalna rzecz. Zresztą na Instagramie pokazałam Wam właśnie przepis na ten koktajl i potem mnie oznaczałyście, że robicie. Jest to nic innego jak po prostu przejrzałe banany, trochę surowego kakao, trochę mleka. Ja bardzo lubię do tego dodać cynamon, ewentualnie trochę masła orzechowego, jeżeli jest, ale też na przykład trochę płatków owsianych, jakichś orzechów czy nasion chia. No i wtedy jest to coś, co jest w miarę słodkie i deserowe, ale jednocześnie bez cukru. No więc wiecie, ciąża, te sprawy, zdrowe odżywianie. Zawsze, zawsze desery, które są słodkie, a bez cukru, no to jest to coś wartego uwagi, tak uważam. No więc widzicie, dużo jedzenia w tych ulubieńcach, więc życzę Wam smacznego. Ale oprócz tych jedzeniowych hitów jest też coś zupełnie innego. Po prostu totalna proza życia perfekcyjnej pani domu, mianowicie suszarka na pranie. <laughs> Aż się dziwię, że mówię tutaj właśnie o suszarce, ale jest to taki gadżet w ogóle, który bardzo wzbudził dużo pytań też na Instagramie, gdy Wam o niej mówiłam. My tutaj niestety nie mamy miejsca na suszarkę taką elektryczną i też niekoniecznie uważam, że jest to dobre rozwiązanie, jeżeli chodzi o wszystkie ubrania. Nie wszystko w takiej suszarce dobrze jest suszyć. No a my, jako że spodziewamy się dziecka i tego prania zakładam, że będzie bardzo, bardzo dużo, zwłaszcza że też chcemy pieluchować wielorazowo, no to taka klasyczna, wiecie, suszarka rozkładana na boki, która jakby po podłodze zajmuje bardzo dużo miejsca, trochę przestała nam się sprawdzać i poszukałam, właściwie nie poszukałam, po prostu zobaczyłam u mojej znajomej, która ma właśnie niewielkie mieszkanie i dwójkę małych dzieci, Zobaczyłam suszarkę, która miała taką formę wieży. Ma 4 piętra. Te piętra też można jakby składać i dowolnie modyfikować w zależności od długości ubrań, które na tej suszarce chcemy powiesić. No i super jest to, że na przykład wszystkie te poziomy, gdy są rozłożone, no to są one idealnej wysokości właśnie na przykład jakąś tetrę czy dziecięce ubranka. Jeżeli suszymy dorosłe ubrania, no to już tam czasem niektóre te poziomy trzeba podwinąć, ale i tak w naszym przypadku dwa prania, takie pełne, się na tej suszarce mieszczą, z założeniem, że my wiele ubrań też suszymy na wieszakach i wtedy jakby one wiszą na tej suszarce na wieszakach, a nie tak przewieszone na pół. Ta suszarka ma też taki duży plus, że jeżeli mieszkacie na przykład w mieszkaniu z wielkiej płyty, który ma taki mały balkonik tam, nie wiem, metr na metr, no to ta suszarka też na tym balkonie spokojnie stanie, a taka suszarka duża rozkładana na boki niekoniecznie. Więc w tą taką porą wiosenno-letnią to było coś, co bardzo, bardzo nam się sprawdzało. Jest też jeszcze jedna rzecz, którą chciałabym do tej ulubieńcowej kategorii zakwalifikować. Mianowicie, kiedy byłam chyba w 6. miesiącu ciąży, razem z mężem na weekend wyjechaliśmy sobie na taki trip samochodowy i w tym samochodzie również żeśmy spali. I dla mnie była to niesamowita przygoda, bo o ile ja gdzieś tam spanie pod namiotem i takie kempingowe historie kojarzę od dawna i bardzo lubię, o tyle takie spanie w samochodzie właśnie, że wiecie, materace, jakieś tutaj poduszki, firaneczka, coś tam, coś tam, takie rzeczy, no to super, super to była dla nas przygoda i tutaj może więcej o tym mówić nie będę i odsyłam Was na Insta Stories zapisane, na relacje zapisane na moim profilu. Tam jakby jest wszystko z tematu przygotowań i potem z samego tego wyjazdu, jak to dokładnie u nas wyglądało, jak sobie to zorganizowaliśmy. No i nie wiem, kto wie, <laughs> może w przyszłym roku we trójkę również na taki wyjazd się zdecydujemy, chociaż nie wiem, czy jesteśmy na tyle szaleni, <laughs> to się okaże. Ale wyjazd był naprawdę, naprawdę świetny i bardzo miło go wspominam. I to już wszyscy moi ulubieńcy z ostatnich miesięcy. Teraz mam nadzieję, że ta seria będzie się pojawiała bardziej regularnie, choć domyślam się, że tematy okołodzieciowe w najbliższym czasie będą tutaj bardzo, bardzo, bardzo... Będzie ich po prostu bardzo dużo, no bo co by nie mówić, no. Nasze życie niebawem się zupełnie wywróci do góry nogami. Także, moje drogie, do zobaczenia w następnym filmie. Pamiętajcie o subskrypcji tego kanału koniecznie, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Jeżeli jeszcze mnie nie obserwujecie na Instagramie, to tam również Was bardzo zapraszam, bo jest to takie chyba moje ulubione w ogóle medium społecznościowe, powiedzmy, i tam jest mnie zdecydowanie najwięcej. Także tam Was zapraszam. Wszystko, o czym mówiłam, podlinkuję Wam w opisie. No i widzimy się już niebawem w następnym filmie. Na razie, pa pa!